Dzień dobry Państwu. Witam Państwa ponownie z siedziby firmy SNS Foods. Ja się nazywam Cezary Bogusz. Mam przyjemność dzisiaj Państwu opowiedzieć o kolejnej bakterii, która jest bakterią chorobotwórczą. Tą bakterią jest Listeria monocytogenes. Często tą bakterię nazywamy jako bakterią lodówkową. Można powiedzieć, że to jest bakteria, która wywołuje chorobę listeriozę, która czai się w naszych lodówkach. W mojej, w Twojej, praktycznie w każdej lodówce. Tu mamy na zdjęciu obraz spod mikroskopu elektronowego. Ta bakteria nie wygląda zbytnio ładnie i nie dość, że nie jest ładna, to także powoduje bardzo złe skutki w naszym organizmie, w naszym przemyśle spożywczym, w ogóle na całym świecie. Listeria monocytogenes to bakteria gram dodatnia, która charakteryzuje się tym, że właśnie w barwieniu metodą Grama barwi się na fioletowy kolor, dlatego że nie ma w swojej strukturze tak zwanej zewnętrznej błony komórkowej. Listerioza, bo to właśnie tą chorobę wywołuje Listeria monocytogenes, to jest choroba i bakteria, która się namnaża w lodówkach. Dlaczego? Dlatego, że ma odpowiednie warunki temperaturowe do wzrostu w naszych lodówkach. Co może wywołać listeriozę? Wbrew pozorom bardzo proste, bardzo podstawowe produkty, które znajdują się i na półkach w sklepie, i przede wszystkim w naszych lodówkach. Jest to niepasteryzowane mleko, są to mrożone warzywa <clears throat> i surowe ryby. Generalnie można powiedzieć, że listerioza to rzadka choroba, choć bardzo poważna choroba zakaźna. I co najgorsze, to to, że powszechnie występuje ta choroba w naszym środowisku. W środowisku, które nas otacza. Choroba ta jest szczególnie niebezpieczna dla kobiet w ciąży, dla noworodków i dla osób starszych. Stąd bardzo często diety bądź produkty spożywcze są w szczególny sposób dedykowane dla właśnie kobiet w ciąży, dla noworodków, dla niemowląt i dla osób starszych. Należy wspomnieć, że w Stanach Zjednoczonych, czyli w bardzo potężnym, na potężnym rynku, za około 2,5 tysiąca zachorowań odpowiada właśnie choroba, odpowiada bakteria Listeria monocytogenes. Prowadzi to do ponad 500 zgonów rocznie. Trzeba powiedzieć, że to jest 9,7 mieszkańca zachorowań na milion mieszkańców, powodując tym samym większą śmiertelność niż salmonella albo Clostridium botulinum.
Najgorszą sprawą jest to, że około 10% ludzi jest nosicielami listerii monocytogenes, a niestety nie zdają sobie z tego zupełnie sprawy. Jaka jest charakterystyka tej choroby? Objawy listeriozy mają charakter grypopodobny. Mamy gorączkę, mamy dreszcze, mamy bóle mięśni, mamy dolegliwości ze strony układu pokarmowego, czyli biegunka, wymioty. I w momencie, kiedy jest to choroba, która przechodzi w taki sposób bardzo łagodny, ta choroba znika do 3 dni może trwać w naszym organizmie. Jeżeli chodzi o listeriozę, czyli listerię monocytogenes u kobiet w ciąży, może ona spowodować poronienia, może spowodować poród martwego płodu, a u noworodka może spowodować, że ta listerioza będzie wrodzona. Bardzo przykrą informacją jest to, że śmiertelność noworodków z listeriozą wrodzoną wynosi nawet 80%. Gdzie możemy spotkać listerię w naszym środowisku? Poza lodówką, tak jak powiedziałem, i poza czasami sklepowymi półkami. Listerioza monocytogenes powszechnie występuje w glebie, w wodzie, ściekach, gnijących roślinach, w różnych kiszonkach, u dzikich i hodowlanych zwierząt. Przejdźmy może do występowania listeriozy monocytogenes w naszych produktach spożywczych, które są w każdej lodówce, które są w każdym sklepie. Listeria monocytogenes występuje w takich produktach spożywczych jak niepasteryzowane mleko, ser biały, łącznie z serem brie, pleśniowym, camembertem, tartym żółtym serem, surowymi, gotowanymi bądź mrożonym mięsem. Także w wielu różnych produktach, które często nabywamy na przykład na stacji benzynowej albo w naszym osiedlowym sklepie. Szczególnym ryzykiem obciążone jest jedzenie produktów takich jak biały ser, pasztety czy gotowane posiłki zawierające mięso, które długo przechowujemy w naszych lodówkach. Tu pragnę zwrócić Państwa uwagę na fakt kupowania produktów w dużych opakowaniach bądź w małych opakowaniach. Jeżeli mamy rodzinę dwuosobową, trzyosobową, starajmy się dostosowywać wielkość produktu, którego kupujemy, jego opakowanie, jego gramaturę, tak żeby można było spożyć ten produkt albo jednego dnia, bądź w ciągu 2 dni. Jeżeli nam ten produkt zostaje na drugi bądź na trzeci dzień, starajmy się ten produkt w odpowiedni sposób umieścić w lodówce. Oczywiście zawsze pamiętamy, że lodówka, czyli ta część chłodnicza, powinna mieć jak najmniejszą temperaturę od 0 do maksymalnie 4 stopni.
Jakie są wymagania listerii monocytogenes, jeżeli mówimy o tym, że ma się rozwijać, że ma ewentualnie zaatakować nasz organizm? Listeria monocytogenes ma zdolność namnażania się w temperaturze lodówki, a więc już od temperatury 2 stopni do 45 stopni Celsjusza. Stąd, tak jak powiedziałem, ta temperatura w lodówce powinna być jak najniższa i jak najkrócej powinniśmy przechowywać taką żywność w sposób rozpakowany, nieopakowany, niezabezpieczony. Bakteria, czyli listeria, ma zdolność przeżycia niestety w zamrożonej żywności, <clears throat> co powoduje, że wszyscy producenci powinni starać się, żeby wyprodukować produkt, który nie będzie zawierał tej listerii, bądź w takiej ilości, żeby ona się nie namnożyła do ostatniego dnia przydatności do spożycia. Na szczęście temperatura 60 stopni Celsjusza skutecznie zabija listerię. Oczywiście nie od razu. Musimy gotować, smażyć przez około co najmniej 10 minut, ale w wyższych temperaturach, tak jak na przykład 70 plus 75 stopni Celsjusza, listeria ginie <clears throat> już po kilku sekundach. Temperatura działa na listerię, a czy na przykład zakwaszanie produktów działa na listerię? No niestety nie za bardzo, dlatego że nawet jeżeli mamy stężenie jonów sodowych do 40%, to niestety, ale listeria jest w stanie przeżyć. Im niższe pH, listeria ginie. To pH graniczne mniej więcej jest około pH 4. Przypomnę, że na przykład sok pomarańczowy ma około 3,5, a na przykład piwo 5,3. Gdzie listeria czai się w naszych zakładach, tam gdzie produkujemy żywność? Podłogi i posadzki. To jest miejsce, gdzie w momencie, kiedy nie zachowujemy odpowiedniej czystości, jeżeli te podłogi i posadzki są mokre, jeżeli stoją tam zastoiny, bo nie jest podłoga równa i w odpowiedni sposób nie ma spadków, to tam bardzo często można spotkać listerię. Oczywiście pobieramy wymaz, wieziemy do laboratorium i tam niestety ta listeria wychodzi w naszych próbkach. Czyli nachylenie i odpływ wody z posadzki jest bardzo istotne. Co roznosi listerię po zakładzie? Bardzo często tą listerię po zakładzie roznoszą pracownicy za pomocą obuwia. Tak istotne jest, że jeżeli mamy zakład, gdzie występuje pewien procent wilgotności, kiedy woda czasami występuje na posadzkach, żeby pracownicy wchodząc do części socjalnych przechodzili przez odpowiednie myjki, czy automatyczne, czy ręczne, które są wyposażone oczywiście w wodę i środki myjące, środki dezynfekujące, po to, żeby tą listerię zniszczyć, po to, żeby zmyć z naszego obuwia. Maszyny produkcyjne to następne miejsce, gdzie ta listeria bardzo chętnie może się zadomowić i dlatego istotne jest, aby kupując maszyny, urządzenia, zwracać uwagę na to, że wszelkie kąty, wszelkie zakamarki, które są w tych maszynach, żeby te kąty przekraczały 90 stopni, aby podczas mycia i dezynfekcji można łatwo było dotrzeć do najmniejszych zakamarków tych maszyn. Oczywiście jednym z największych niebezpieczeństw, które występują na terenie zakładu, to są wszelkie układy zamrażania, wszelkie układy chłodzenia i systemy wentylacyjne. Przez to, że jest tam bardzo często zmienna temperatura, że to są układy, które pracują non-stop, no i jest duży procent, jest duża wilgotność w tych układach. Tam, jeżeli się listeria dostanie, pozbycie się jej, zwalczenie jej jest niezmiernie trudne. Złota zasada w każdym zakładzie to zawsze staraj się trzymać wodę z dala od Twojego produktu, po to, żeby nie było żadnego chlapania, żeby nie było żadnych odprysków. I jeżeli ma być gdzieś, w cudzysłowie oczywiście, brudnego, jeżeli ma być coś do usunięcia, jeżeli ma być woda, to żeby to było wszystko poniżej poziomu, w którym jest nasz produkt. Jaka jest dawka infekcyjna listerii monocytogenes? To jest bardzo istotna informacja, dlatego że ta dawka infekcyjna listerii, która zależy oczywiście od szczepu i podatności organizmu, waha się od 100 do 1000 jednostek tworzących kolonię. Proszę zapamiętać to 100, bo te 100 jest bardzo istotne później w badaniach próbek, czy dana żywność jest zdatna do spożycia, czy nie. Mamy grupę produktów, które określamy jako produkty RTE. Dla osób, które nie są z branży, brzmi to dość dziwnie. Osoby te, które biorą udział przy produkcji czy handlu, wiedzą, że RTE to są produkty, czyli tak zwane ready to eat, czyli produkty, które są gotowe do spożycia. To jest żywność przeznaczona przez producenta, przez wytwórcę do tak zwanego bezpośredniego spożycia przez ludzi. Nie ma żadnej konieczności gotowania bądź jakiejkolwiek innej obróbki po to, żeby wyeliminować określone mikroorganizmy bądź wszelakie ograniczenia ich liczby do dopuszczalnego poziomu. Wchodzimy do sklepu, wyjmujemy produkt spożywczy z lodówki i od razu go konsumujemy. To są produkty tak zwane RTE.
W tym momencie chciałbym zrobić taką małą wycieczkę, jeżeli chodzi o etykietę. Namawiam Państwa do tego, żeby producenci zwracali uwagę, co jest na tej etykiecie, jakie informacje tam są zawarte. Oczywiście dość duża część tych informacji jest opisana w prawie, a dla wszystkich osób, które są po prostu klientami, konsumentami, aby zwracali uwagę na to, jak kupują, co kupują i to, co jest napisane, to, co przekazuje im producent właśnie na etykiecie. Zwracamy uwagę przede wszystkim na datę. To jest to, co każdy produkt, który ja wkładam do koszyka, zawsze sprawdzam datę przydatności do spożycia. A druga rzecz, to też zwracam uwagę na to, czy są podane wymagania temperaturowe. W jakiej temperaturze należy dokonać obróbki danego produktu. To niezmiernie istotne, ale to też zabezpiecza nas przed osobami, które nie doczytają bądź lekceważą to, co jest podane na etykiecie. Listeria monocytogenes w polskich produktach, w produktach takich typowo spożywanych w Polsce, bardzo często może występować we bifsztyku tatarskim, czyli krótko mówiąc w tradycyjnych produktach, które są bardzo często podawane na weselach. To jest tradycyjny, surowy, wołowy wyrób mięsny, który jest, wiadomo, spożywany bez uprzedniej obróbki cieplnej. Nie wiem, czy ktokolwiek jadł tatar, który by był podgrzewany bądź poddany obróbce termicznej. To jest bewsztyk tatarski, to jest surowa kiełbasa metka, która jest wytwarzana z mielonego mięsa wieprzowego i coraz częściej popularne danie w Polsce, czyli carpaccio z wołowiny, to są produkty, które są szczególnie narażone na występowanie listerii w tych produktach. To są następnie produkty, które są podatne na to, że mogą zawierać listerię. To są regionalne sery, które są wytwarzane z niepasteryzowanego mleka. To są ryby wędzone na zimno, czyli produkty poddawane obróbce cieplnej, która absolutnie nie zapewnia żadnej inaktywacji, zniszczenia mikroorganizmów. To są lody, które coraz częściej przygotowywane są w taki bardzo tradycyjny sposób i różne wyroby ciastkarskie i ciasta. To są produkty, które są szczególnie narażone na ryzyko pojawienia się listerii w tych właśnie produktach.
Chciałbym zwrócić uwagę na to, że Listeria monocytogenes jest jak gdyby na pierwszym miejscu w takiej tabelce, która jest w załączniku do rozporządzenia Komisji Europejskiej, w rozporządzeniu, które nakłada wymagania mikrobiologiczne na wszystkie produkty, które są produkowane i na terenie Unii Europejskiej, i te produkty, które są przywożone na teren Unii Europejskiej. Mamy rozporządzenie, w tym rozporządzeniu mamy pierwszy załącznik i w tym pierwszym załączniku mamy pierwszy rozdział i tam na trzech pierwszych miejscach jest Listeria monocytogenes. Po pierwsze jest to żywność gotowa właśnie do spożycia, która jest wprost dedykowana dla niemowląt i dla osób, które wymagają specjalnego medycznego żywienia. I w takich produktach Listeria monocytogenes absolutnie ma jej nie być. Badamy to i poziom, który jest postawiony, to nie wykryto w 25 gramach. I to są produkty, które wprowadzamy do obrotu i taki poziom bakterii ma być przez cały okres przydatności do spożycia. Ostre wymagania, no ale to jest żywność dla dzieci, dla niemowląt i dla osób, które są na pewno chore, które mają, dla nich jest dedykowana żywność specjalnego medycznego przeznaczenia. Badania można wykonać w trakcie całego okresu przydatności do spożycia, czyli możemy zdjąć słoiczek z półki sklepowej i zbadać, czy tam jest Listeria monocytogenes, czy jej nie ma. Jeżeli będzie, cały produkt jest wycofywany z obrotu. W drugim punkcie mamy żywność, która jest gotowa do spożycia, w której możliwy jest wzrost listerii, ale nie jest ona przeznaczona zazwyczaj do żywienia niemowląt, bądź nie jest żywnością specjalnego przeznaczenia. W takich produktach, i takim produktem jest na przykład łosoś wędzony na zimno, plasterkowany na przykład z dodatkiem koperka i mozzarella, na przykład jako drugi produkt przykładowo. W takich produktach ustawodawca wymyślił, że mogą być dwa jak gdyby poziomy, które zakład ma sobie wybrać i może na te jak gdyby w dwóch limitach badać. Pierwszy limit to jest właśnie 100 JTK, czyli jednostek tworzących kolonię. I to są produkty, które w momencie, kiedy jest wprowadzany taki produkt do obrotu, czyli na przykład taki łosoś, w tym okresie przydatności do spożycia nie może być więcej niż 100 JTK na gram.
Zazwyczaj to są produkty, które są wyprodukowane w bardzo dużych zakładach i te zakłady prowadzą bardzo szczegółowe badania, limity określają na samym początku przy wyjściu produktu z zakładu i na samym końcu okresu przydatności. Innym limitem jest po prostu nie wykryto w 25 gramach, tak jak w poprzedniej grupie, przed wyjściem żywności spod bezpośredniej kontroli przedsiębiorstwa sektora spożywczego należy zbadać, że nie ma tam listerii w 25 gramach. Trzecią grupą produktów są to również gotowe do spożycia różne produkty, tak jak kabanosy bądź konserwy mięsne. I tam jest generalnie niemożliwy wzrost listerii monocytogenes i tam jest limit 100 JTK. W tych produktach w grupie drugiej i w grupie trzeciej tym limitem jest 100 JTK. Musimy zagwarantować, że przez cały okres przydatności do spożycia bakteria nie przekroczy tego poziomu. Można wręcz powiedzieć, że dopuszczona jest obecność listerii monocytogenes w tych produktach, ale wiemy, że ten poziom jest jak gdyby cały czas kontrolowany, cały czas pilnowany i on nie przekroczy tych 100 jednostek, o których wcześniej mówiłem, że od tych 100 jednostek zaczyna się moment, kiedy bakteria może być chorobotwórcza i może zaatakować nasz organizm. Udowodnione jest, że Listeria monocytogenes nie wzrasta w pH w żywności mniejszym bądź równym 4,4. Aktywność wody w żywności jest mniejsza lub równa 0,92 i formuła pokarmu zawiera kombinację czynników, które uniemożliwiają wzrost listerii monocytogenes. Dziękuję bardzo za uwagę. Na koniec pragnę Państwa zaprosić do odwiedzenia strony snsfoods.pl i do rejestracji na tej stronie. Dziękuję bardzo, do widzenia.